Galaxy A26 można kupić już poniżej 1000 zł. Czy oczekiwania względem tego telefonu również powinny być budżetowe? Odpowiadając na to pytanie, nie do końca tak uważam.
Z racji, że Samsung jest spójny designem we wszystkich swoich półkach cenowych, to patrząc na plecki takiego A26 czy S25, nie powiedzieć z daleka, który smartfon kosztuje kilka stówek, a który kilka tysięcy. To jest sprytny zabieg, bo od razu zachęca potencjalnych klientów do skorzystania z oferty średniaków i tańszych modeli. I tak jak spojrzymy na wykonanie tego smartfona, to jest świetnie. Gorilla Glass Victus Plus z tyłu, a nie żaden plastik. To samo szkło z przodu. Wow! Takich rzeczy to nawet Xiaomi nie dowozi w tych pieniądzach. Ramka jest plastikowa, ale to jak najbardziej spodziewana rzecz. Mamy certyfikat wodoodporności IP67, więc kolejna rzecz, której mogło nie być, a jest w tym smartfonie. Po drugiej stronie są wady, a taka główna to przeogromna ramka pod ekranem. Jest tak gigantyczna, że jak na nią patrzę, to oczami wyobraźni widzę, jak A26 do mnie mówi: co mi się na ramkę patrzysz. Wcięcie na aparat w kształcie kropli wody też jest delikatnie mówiąc passé.
Ten front pokazuje, za co tak naprawdę płacimy.
Oszczędność Samsung również poczynił w biometrii. Nie mamy skanera pod ekranem, a jest on zaszyty we włączniku. Jestem daleki od chwalenia go za jego pracę, czasami nie zadziała za pierwszym razem. Rozpoznawanie twarzy jest ok, ale są szybsze rozwiązania nawet w tej cenie. A26 5G występuje z dwoma procesorami, w sensie są dwie wersje, a nie ma dwa procesory. Tak gwoli ścisłości. Jeden jest dla globalnej wersji, a drugi dla Ameryki Łacińskiej i oba to Exynosy. My dostaliśmy na szczęście ten lepszy, bo to Exynos 1380 o maksymalnym taktowaniu rdzenia 2,4 GHz. W Antutu wykręcił on niecałe 600 tysięcy punktów, więc jak na te pieniądze jest ok. Na dodatek mamy slot na kartę SD, co należy pochwalić. W Polsce są dwa warianty, 6 GB RAM i 128 GB na pliki oraz 8 GB RAM i 256 GB na wasze dane. W moich rękach jest ta mocniejsza opcja i ją bym wam sugerował przede wszystkim ze względu na RAM. Kiedyś Samsung w tej najniższej linii A upychał ekrany LCD, teraz na szczęście jest to Super AMOLED. A26 ma przekątną 6,7 cala i co ważne, nie oberwał na rozdzielczości, bo jest klasyczne Full HD+.
A różnie z tym bywało w przyszłości.
Samsung nie podaje szczytowej jasności dla tego modelu, ale w słoneczny dzień ekran jest dosyć ciemny i obsługa w okularach przeciwsłonecznych w ogóle jest bardzo trudna. Kolory za to są dobrze nasycone, mocne. Nie mamy za to ekranu zawsze włączonego. Adaptacyjne odświeżanie raz zejdzie do 60 Hz, innym razem pozostanie na domyślnych 120. Coś działa adaptacja, ale w bardzo podstawowy sposób. Jak na te pieniądze ekran jest dobry, powtórzę jednak, że szkoda tak dużych ramek.
Na starcie dostajemy Androida 15, One UI 7 i doskonałą obietnicę wsparcia aktualizacji.
A chodzi o 6 dużych aktualizacji systemowych i 7 lat wsparcia zabezpieczeń. Przypominam, że to telefon w okolicy tysiaka, a nie 4000, gdzie w takim budżecie inni producenci potrafią oferować 3 duże aktualizacje i siemano. Do tego Samsung jako jeden z niewielu faktycznie potrafi dowozić te obietnice, także to bardzo mocny wyróżnik. Pytanie, czy ten telefon będzie miał prawo bytu za te 6 lat? Moim zdaniem nie, bo już teraz nie jest królem szybkości. System działa w porządku, ale potrafi się lekko zmulić, nie działa wszystko na pstryknięcie palca, ale to nie są problemy z One UI jak jeszcze, nie wiem, 4-5 lat temu, gdzie nakładka była ciężka i budżetowe smartfony już na starcie przegrywały pojedynek same ze sobą. Z funkcji AI są przede wszystkim podstawowe zabawki do edycji zdjęć jak gumka, ale takich rzeczy jak tłumaczenie rozmów na przykład nie ma. Bardzo podoba mi się nowa wersja wizualna tej nakładki, gdzie bezproblemowo możemy usunąć podpisy, zrobić duże foldery i sumarycznie to bardzo przyjemnie zaczyna wyglądać. Niektóre aplikacje socialowe możecie sobie duplikować, jeżeli macie dwa konta, nie wiem, nie wnikam po co. Przycisk oboczny może być wielofunkcyjny i do podwójnego naciśnięcia możecie przypisać pod dowolną aplikację. Możecie tworzyć przydatne procedury i to wszystko jest w A26 w standardzie. Bateria ma 5000 mAh, zatem jest to klasyczna wielkość ogniwa, która pozwala na około 6 godzin pracy na ekranie, a przy tej wydajności jest to minimum, jakie oczekuję. Spokojnie dałoby radę zakręcić się około 8 godzin, tak czy siak 1,5 do 2 dni. Na jednym ładowaniu możecie oczekiwać. Ładowanie po staremu jest wolne, bo to jedynie 25W i pełne uzupełnienie energii to aż 1,5 godziny pod kablem. Sporym rozczarowaniem jest brak głośników stereo, tym bardziej, że A25 był w nie wyposażony. Jak to się mówi, kto daje i zabiera, i tak dalej. Ten pojedynczy głośnik gra bardzo płasko, jak nie Samsung. Jest dosyć donośny, ale niezwykle, podkreślam, niezwykle łatwo jest go stłumić, a wręcz totalnie zagłuszyć. Wyciszyć. Wiecie, o co chodzi. Jest to szczególnie dokuczliwe, gdy korzystacie z telefonu w poziomie, bo wtedy naturalnie dłoń ląduje w miejscu głośnika. Testuję wersję z 5G, jest do tego fizyczny Dual SIM, ale nie obsługuje on eSIM-u. Jest za to NFC do płatności zbliżeniowych, jakość rozmów jest taka średnia. Tyle powinniście wiedzieć na temat komunikacji.
To teraz czas na aparat, którego prawdopodobnie już znacie.
Aparat wydaje się być identyczny co w poprzedniej generacji, zatem aparat główny ma 50 megapikseli z optyczną stabilizacją, szeroki kąt ma 8 megapikseli, a na dokładkę jest nie wiadomo po co 2-megapikselowe makro.
A26 ma tendencję do rozjaśnienia zdjęć albo ustawienia wysokiego ISO, co powoduje, że na fotach wypluwa różne artefakty. Samsung przy tym nie podkręca barw, a nawet powiem, że te kolory są trochę poniżej saturacyjnych oczekiwań. O dziwo, szeroki kąt ma bardzo nasycone barwy, a ten aparat przy dobrym oświetleniu jest ok, ale cokolwiek pogorszą się warunki, to dramatycznie spada jakość, a o fotach nocnych nawet nie wspominając. Dwukrotny zoom nie jest zły. Samsung w interfejsie zaskakująco nawet zachęca nas do korzystania z przybliżenia czterokrotnego, ale tam już sporo złego się dzieje, więc nie sugeruję korzystania z tego przybliżenia. W nocy zdjęcia są bardzo podstawowe i uważam, że jest to eufemizm. Brakuje kontrastu, często brakuje zdecydowanych barw, ale przede wszystkim pojawiają się gdzieniegdzie plamy zamiast szczegółów, czy spory szum. Mówię to w świadomości, ile ten telefon kosztuje, nie oczekuję od niego nie wiadomo czego, bo wiem, że da się w tych pieniądzach mieć znacznie lepszy fotograficzny sprzęt. Tym razem to nie wyszło, a szkoda, bo przy tej wydajności, gdyby Samsung chciał, to mógłby lepiej przetwarzać zdjęcia, bo wiemy wszyscy, że naprawdę on to potrafi. Aparat selfie ma 13 megapikseli i również jest kopią tego, co mieliśmy w A25. Jest to podobna charakterystyka co główny aparat, czyli w dzień przy dobrym oświetleniu jest ok, ale dramatycznie jakość spada wraz z niedoborem światła. W nocy selfie to nie jest zbyt dobry pomysł. Fajnie, że A26 nagrywa w 4K. Brakuje na tych nagraniach lepszej stabilizacji, ale jakość samego obrazka jest naprawdę świetna jak na te pieniądze. Żywe, naturalne kolory, dobra dynamika, ostro, szczegółowo. Do w miarę statycznego nagrywania moim zdaniem super, ponownie w nocy jest wyraźnie gorzej.
Galaxy A26 ma trochę wad i jedną ważną zaletę, a mianowicie długie wsparcie aktualizacji oraz zabezpieczeń oraz całkiem nieźle przystosowany system, aczkolwiek i tutaj nie jest doskonale. Zatem dla kogo ten telefon tak właściwie jest? Na pewno dla osoby, która lubi Samsungi, nie chce wydać dużo pieniędzy, ale jednocześnie chce mieć gwarancję tego, że producent w pewnym momencie nie zapomni aktualizować zabezpieczenia w smartfonie i ten telefon ma być w pewien sposób chroniony. Na pewno to nie jest telefon dla osób, którym zależy na dobrym aparacie, czy też atrakcyjnym ekranie, bo raz, że on jest ciemny, a dwa, no ramki dookoła, no to nie jest, powiedzmy sobie delikatnie, jego najmocniejsza strona. Wydajność w tej cenie jest w porządku, także wy musicie podjąć decyzję, czy taki zestaw zalet i wad do Was przemawia. Jeżeli nie, no to musicie poszukać czegoś innego. Cześć i do zobaczenia.